Pewnie ciągle zastanawiasz się, co zjeść na śniadanie, aby było zdrowe, szybkie w przygotowaniu, a jednocześnie smaczne. Często poranki są pełne stresu, pośpiechu i brakuje w nich czasu na stworzenie pełnowartościowego posiłku, zarówno dla ciebie, jak i twoich najbliższych. Wszyscy wiemy, że jajka są doskonałym źródłem białka, witaminy B12 i choliny, które wspierają twoją energię i koncentrację przez cały dzień. Jednak wizja przypalonej jajecznicy i bałaganu w kuchni skutecznie cię odstrasza. Twój ulubiony omlet nigdy nie wychodzi taki, jakbyś chciał, a na końcu i tak trzeba wyszorować patelnię, bo wszystko do niej przywiera? Dość marnowania twojego cennego czasu. Jeśli marzą ci się pyszne, wysokobiałkowe śniadania bez ociekającego tłuszczu, ale z witaminami i minerałami, które wspierają twoje zdrowie na wielu płaszczyznach, koniecznie zostań z nami, bo mamy proste i ekonomiczne rozwiązanie na twoje codzienne rozterki. Jajka są niesamowicie zdrowe, gdy nie są smażone. Ale do zrobienia wymyślnych omletów bez oleju potrzebny jest profesjonalista. Już nie. Teraz możesz je zrobić w domu sam, a smakują jeszcze lepiej, ponieważ to ty wybierasz ich składniki. Powitaj innowacyjne, fantastyczne urządzenie do przyrządzania jajek Egg Bite. To niezawodny, łatwy i szybki sposób na zrobienie wymyślnych potraw z jajek, przekąsek i deserów w domu, oszczędzając czas i pieniądze. Wlej szklankę wody na płytę grzewczą, umieść na niej silikonowe nasadki, dodaj ulubione dodatki, wypełnij mieszanką jajeczną, zamknij pokrywę i gotowe. Płyta grzewcza zamienia wodę w parę, dzięki czemu jajka gotują się równomiernie i zachowują kremową, jedwabistą konsystencję. W mgnieniu oka otrzymasz 4 porcje jajek, pełne białka nawet 12 gramów na porcję bez zbędnych kalorii. Przyjazne dla diety ketogenicznej i paleo. Egg Bite będzie pomocny w bezglutenowej i zdrowej diecie. Przygotuj własne kąski jajeczne z warzywami lub bez, z całymi jajkami lub tylko białkami. Zabierz je do biura lub zrób pyszne kanapki. Umieść duży kubek, aby podać najbliższym. Zdejmij go i użyj panelu grzewczego jako grilla do smażonych jajek i kiełbasek. Możesz też zrobić grillowane kanapki z serem i soczyste hamburgery. Ale innowacyjny Egg Bite nadaje się również do deserów. Z łatwością przygotujesz naleśniki z syropem klonowym, suflety czekoladowe, małe serniki lub kremowe desery. Czas zdobyć swój własny Egg Bite z darmową broszurą kucharską w świetnej ofercie.